Witam graczy bardzo serdecznie w nowym filmie. W nowym filmie, ale starej serii, czyli co nas czeka w. I teraz pod lupę bierzemy czwarty już tydzień kwietnia. <clears throat> Więc zeszło nam to dość szybko. Ten kwiecień minął bardzo fajnie. Ten film postaram się, żeby był króciutki. Jest trochę nowych kart, ale będę je po prostu omawiał naprawdę szybko. Nie będę tam mówił jakoś za bardzo swojej opinii, bo ostatni film trwał 40 minut i to była masakra. Masakra. Od czego zaczynamy? Otóż zaczynamy od tego, że mamy niedzielę. Niedziela to jest wiadomo nowy turniej. Nowy turniej, czyli piątkowy turniej Very Fast. Very Fast ze wszystkimi kolorami. Więc tutaj będzie naprawdę wesoło i naprawdę niektórzy będą się mega, mega irytowali. Ja już sobie to mogę wyobrazić, bo jak się te karty będą odpalały po prostu. Ale musimy to przebrnąć. Ostatni cykl wojen Very Fast był miesiąc temu ponad. Teraz wchodzi, w następną sobotę będzie wchodził. Więc tak naprawdę ta meta się mogła przez ten miesiąc zmienić dość mocno, bo kart wyszło kilka fajnych. No i zobaczymy, jak to będzie. Przede wszystkim te karty z garnizonu nowego. Ta karta, która ma na start czerwona lekarka, taka, która ma tego mega miniona, może tu robić naprawdę spustoszenie. Ale okej, ale o tym nieważne, o tym kiedy indziej. Teraz mamy to, że po prostu zaczynamy turniej. No i turniej pięciogwiazdkowy, very fast, więc ustawicie sobie, co uważacie za najlepsze. Wiem tylko, że Alfriki i jakieś tam wskrzeszenia już troszkę wyszły z mody, natomiast zależy też, kto na jakim poziomie gra tych turniejów, bo turnieje też są jakoś tam dobierane na naszym poziomie. No to może takie wskrzeszenie się przyda. Ja jeszcze nie wiem, jaką obronę ustawię, ale to zobaczcie sobie na turnieju, jaki tam w poniedziałek. No i od razu przechodzimy sobie do pierwszego dnia. Pierwszy dzień, jaki jest poniedziałek. I zaczyna się Liga Bohaterów i to już faza bicia tak naprawdę. Mieliśmy teraz tydzień czasu na to, żeby sobie te drużyny jakieś tam obronne ustawić. No i teraz wchodzimy już w fazę bicia. Więc będziemy sobie mogli atakować już na Lidze Bohaterów. Co ważne, ta Liga Bohaterów, zabijanie bohaterów będzie dawało nam punkty do skrzyni, więc sobie super będziemy mogli nabijać skrzynkę i na lidze, i na turnieju. Nie będziemy musieli robić tam dodatkowych najazdów, więc dla mnie to jest bardzo spoko. No a dla was ja nie wiem. Co mamy? Mityczny Tytan. Nie lubię tego wydarzenia, ale mamy mitycznego Tytana. Czerwony kolor Ifryt, więc nie można obniżyć ataku. No i niebieskie myślę, że tu będą bardzo silne. Kiedyś się to biło z pingwinem, z Glendą.
i tak dalej. Teraz ta meta się, myślę, że troszkę zmieniła. No i zobaczymy, co będzie. Czy będą fioletowe drużyny mimo wszystko z jakimś tam ciemnopierzem, czy jakieś inne może z bestiami dziewięciogłowymi, może z czymś tam. Zobaczymy, co będzie teraz królowało. Natomiast, tak jak mówię, mityczny tytan. No i to od tego zaczynamy. Druga bardzo, bardzo fajne wydarzenie <clears throat> to będzie Contest of Element żółty, czyli żółte żywiołaki. No i tu wiemy dobrze, że tutaj będziemy mieli zarówno losowanie, jak i zadanie, więc tam chyba na dwa losy sobie możemy uzbierać, robiąc zadanie. No i teraz tak, mamy dwie wyróżnione karty. Jedną z nich jest Iron Maw, który już kiedyś był wyróżniony i kiedyś był już wprowadzony. To jest ta karta oczywiście. Ona bije 480% w cel oraz we wszystkich bohaterów fioletowych, oczywiście u przeciwnika, we wszystkich przeciwników fioletowych, więc jeśli w drużynie są dwa fiolety powiedzmy, bo raczej więcej nie, ale jakiś ciemnopierz i coś tam, nie wiem, Aramis, cokolwiek, jakaś Sartana w kostiumie i tak dalej, to on uderzy zawsze w tych bohaterów 480% i jeszcze w tego, którego zaznaczymy, więc oczywiście nie warto zaznaczać fioletowych bohaterów, grając nim, tylko kogoś tam innego. No i wtedy on bije i tego zaznaczonego, i jeszcze wszystkich fioletowych. Do tego daje minus do regeneracji many 34% wszystkim tym, których uderzy. Na fiolety to działa troszkę dłużej i jest takie, że nie można tego oczyścić. No i oczywiście, że bije więcej w te fioletowe karty, więc tak naprawdę on uderzy je za bardzo dużo. Fajna postać na średniej manie, która naprawdę może się sprawdzić przeciwko kilku, kilku fioletom, ale oczywiście ta postać już jest stara teoretycznie, bo została kiedyś tam wprowadzona, więc za dużo nie ma co się nad nią rozczulać. Natomiast mamy tutaj kolejną kartę, jaką jest Grillka. I Grillka to jest karta, która zostaje dodana dopiero teraz do gry. I co ona robi? Otóż jest to wolna mana, więc już może niektórych to zniechęcić. I na wstępie mam sens coś takiego, że jeśli jest na planszy 8 albo więcej żółtych klocków, to wszystkie te efekty, które ona rzuca, robią się nie do zdispelowania, czyli przeciwnik nie będzie ich mógł zdispelować. To jest, jeśli mamy 8 klocków. No i powiem wam, że jeśli ktoś się wylosuje i zdąży na Very Fast, to naprawdę może być bardzo ciekawa karta. Na Very Fast Wojny oczywiście, bo zobaczmy, co ona robi. Otóż ta karta dostaje prowokację na okres 5 tur, więc bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Prowokacja na 5 tur to jest naprawdę, naprawdę spoko. Do tego wszyscy regenerują 1600 zdrowia przez 5 tur. To wychodzi ponad 300 na turę. Czyli mamy takie cały czas leczenie. Do tego każdy dostaje 44% regeneracji many. I to jest bardzo dużo, to jest boost prawie dwa razy. To jest niemiłosiernie szybko się nam będą karty ładować.
<clears throat> I tak jak mówię, to nie będzie możliwe do zdispelowania, jeśli będziemy mieli 8 lub więcej klocków, więc nawet warto czasami, grając oczywiście w ataku mówię, warto nie odpalać tej karty od razu, gdy już tam się naładuje, tylko poczekać, puścić jakieś klocki tak, żeby te 8 klocków było i żeby to wszystko było nie do zdispelowania. Oczywiście wtedy też nie możemy tego ukraść w żaden sposób, jednak możemy to zablokować wcześniej, na przykład możemy to zablokować Timusem, powiedzmy, Queenem ewentualnie, lub tego typu kartami, jakąś nawet nadachą, możemy to wszystko zablokować, bo ona nie ma nigdzie czyszczenia, więc ona nie czyści ta karta, ale wiadomo, że w połączeniu z jakimś, nie wiem, Viviką, Rysiem, czy jakąś inną kartą, która potrafi oczyścić na status, najpierw się oczyścimy, potem użyjemy ją, to będzie naprawdę siekiera, więc mimo tego, że wolna mana na szybkie wojny, a myślę, że nie tylko, może być naprawdę, naprawdę świetną kartą. No i tak będzie wyglądała ta karta Grillka. Oczywiście oprócz tego będziemy mieli inne żółte karty warte wylosowania, bo wiemy dobrze, że nie wiem, Kleopatra chociażby, jakiś Ryś. Ryś mi właśnie kiedyś poleciał właśnie z tego wydarzenia. To są karty nadal fajne. Chyba nie będzie jakiejś karty typu Lemonwood, który był niedawno dodany. Co na przykład będzie Kleopatra do wylosowania, natomiast mogę wam zdradzić, że za tydzień na piaskach Kleopatra w kostiumie się pojawi, więc nie wiem, czy warto tu losować, bo trzeba zaznaczyć, że te karty tutaj nie mają kostiumów, więc jeśli wylosujemy na przykład Gazelę, nie dostanie ona kostiumu, dlatego troszkę mnie ten portal zniechęca, bo Gazela w kostiumie dla mnie jest świetna i chciałem ją w kostiumie, a bez kostiumu już nawet nie wiem, czym ją robił. Więc tak to wygląda. <clears throat> Mamy dwie te wyróżnione karty, a tak jak mówię, oprócz tego wiele innych żółtych kart, które również mogą być bardzo fajne. No i wracając tutaj do poniedziałku, tak naprawdę w sumie w tym tygodniu mamy poniedziałek i czwartek, to są takie dni game changerowe. Nie ma nic takiego pomiędzy fajnego, ale to zaraz wam wszystko powiem co i jak. W poniedziałek co jeszcze mamy? Oprócz tego mitycznego Tana i tego super żywiołaków żółtych, mamy również astralne elfy. Astralne elfy, czyli dobrze nam znane karty, które ostatnio dostały buffa, czyli to, że są odporne na truciznę, nie mogą już być, znaczy mogą być oślepione, ale nie mogą być trute, natomiast ich umiejętność specjalna zawsze trafia, więc co z tego, że mają oślepienie, skoro i tak zawsze trafią. Ale oczywiście z klocków nadal mogą wejść pudła. No i tu mamy dwie karty wyróżnione. Sparklighta, którego już dobrze znamy, to jest taka iskierka, bardzo fajna karta na średniej manie i naprawdę, naprawdę jest mocna. Nie będę o niej tu dużo mówił, bo wiecie, że co ona robi, ona po prostu bije, podpala, kradnie buffy, więc naprawdę fajna, do tego klasa odrodzenia, super. No i mamy tutaj nową kartę, jaką jest Void Star. No i to jest karta dość ciekawa.
Bo zobaczmy, co ona robi takiego. Już wam tu pokazuję. To jest średnia mana, która bije 620% w cel, czyli bije dość solidny damage w jeden cel. Leczy wszystkich za 40% zadanych obrażeń. Czyli wiadomo, że jeśli uderzy za 1000, no to nas uleczy za 400. Do tego wszyscy dostają 64% przeciwko żółtym bohaterom. No i teraz tak, jak się do tego odnieść? Czy może wam się kojarzy ta karta z jakąś inną kartą, która jest dosyć podobna? Bo mi się kojarzy. Otóż chodzi o Sha Wujinga. Tak jest, Sha Wujing też bije bardzo podobnie, tylko że bije 610% i 620. Do tego leczy za 40% zadanych obrażeń, czyli bardzo podobnie. No i to, że daje nam uniki. Natomiast ta karta Void Star dodaje nam defa przeciwko żółtym, więc wiadomo, że te uniki są dużo lepsze. No i teraz pytanie, czemu ta karta taka jest podobna do Sha Wujinga, ale troszkę gorsza? Oczywiście statystyki ma dużo lepsze niż Sha Wujing. Natomiast to, że Sha Wujing wiadomo, że szybciej się ładuje, to po pierwsze ma lepszą klasę, ma mnicha, bije tylko 10%, o 10% mniej, więc ta karta bije 620, ten bije 610, oczywiście tutaj mamy różnicę w ataku, to jest 170 punktów do ataku, więc ten damage może być troszkę inny, dzięki czemu Voidstar będzie bił jeszcze więcej, a wiadomo, że to się przełoży na to, że on jeszcze więcej uleczy. Natomiast myślę, że te karty można właśnie sobie porównać. I nadal mi się wydaje, że Sha Wujing jest trochę lepszy. Tym bardziej, że te fioletowe karty są naprawdę, naprawdę mamy dużo mocnych kart bijących fioletowych, więc nie wiem, czy taki Voidstar troszkę nie będzie odstawał od tych goblinów. Nie goblinów, tylko astralnych elfów. Ale oczywiście to wiemy dobrze, że to wszystko się może zmienić. Te karty często wychodzą troszkę inne niż to, co ja mówię. Ja mam tę informację z bety, oni po tym, jak wrzucają do bety, już nie wrzucają zmienionych wersji przeważnie, tylko je po prostu wypuszczają w jakiejś tam nowej odsłonie. Tak chociażby było z tym żółtym nowym goblinem takim, <clears throat> który bił na początku 200%, tutaj finalnie bije 300%. To samo było teraz z tym waletem fioletowym z wydarzenia, więc też tam akurat on bił więcej i więcej w becie, teraz bije mniej, ale daje jeszcze pomocników, więc no tak to wygląda, że te karty mogą się zmienić. Natomiast tutaj mamy to, że on bije po prostu bardzo podobnie jak Sha Wujing. No i ten taki ostatni efekt, czyli ten def przeciwko żółtym, dla mnie to nie jest jakiś tam mega buff i nawet bym powiedział, że dość słabe, ale może przeciwko jakiemuś Junowi w kostiumie to może być dobre, czy coś takiego, no nie wiem, nie wiem, ciężko mi powiedzieć, ciężko mi się do tego odnieść. Natomiast oczywiście wiemy, że astralne elfy to nie tylko te dwie karty wyróżnione, bo tam jeszcze mamy sporo tych innych wyróżnionych kart. Mamy chociażby Lemonwooda, który ostatnio ma swoje chwile świetności, jest naprawdę, naprawdę kozacką kartą. Jest oczywiście Starwalker ciągle i wiele, wiele innych tych astralnych elfów, więc myślę, że warto to zalosować, tym bardziej, że tu jest też ten pakiet, dostajemy Dostajemy dwóch elfów za jednego losa, jeśli nam się uda, więc to też jest bardzo spoko. Oczywiście to się przekłada na to, że też jest mniejszy procent na wylosowanie tych kart, ale wiadomo, że jak ktoś już trafi, to trafi dwa i się może cieszyć tak naprawdę podwójnie. Okej, tyle by było z poniedziałku. Więc tak jak mówię, mamy tutaj, zaczyna się Liga Bohaterów, oczywiście też turniej, który się zaczyna, Mityczny Tytan się zaczyna, jak dobrze wiemy, no i te żółte elementale i astralne elfy. No i teraz tak, przejdźmy sobie do wtorku. No i wtorek to jest taki dzień, gdzie to wszystko jest to samo, co było. Czyli znowu mamy Tytana, znowu mamy też żółty Contest of Element, no i znowu mamy astralne elfy. Środa teraz, więc to był taki szybki wtorek, nic nowego nie mamy. W środę oczywiście kończy się już mityczny tytan, ale nadal mamy te wyzwanie żółtych żywiołaków oraz mamy ciągle astralne elfy. W środę zaczyna się wojna. Wojna oczywiście no, nadal to będzie lepszy atak, to samo co mieliśmy wcześniej, więc lepszy atak, wojna. No i mamy pustynię Shaolin, czyli strzałki sobie możemy wziąć za przejście tutaj tych wszystkich etapów. Do tego próby, gdzie dostajemy talenty do Łotrzyka i Barbarzyńcy. I tak wygląda środa, więc to dość szybko. I potem mamy czwartek. Przechodzimy do czwartku, no i tutaj już wiemy, że kończą się i elfy, i te wyzwanie żywiołaków żółtych. No i zaczynają się trzy nowe wydarzenia. I to znowu mamy tak, że one się zaczynają wszystkie w czwartek i wszystkie się kończą w niedzielę, więc tutaj też nie będzie za dużo do omawiania. Czwartek będzie tak naprawdę najważniejszym dniem, bo one się zaczną, te wydarzenia, więc już wam mówię, jakie to są. Pierwszym z nim jest Untold Tales, czyli te nieopowiedziane historie. Taka troszkę rozbudowana Atlantyda, można powiedzieć. No i tu mamy trzy karty wyróżnione, niestety nie ma żadnej nowej karty. Nie wiem, czy to jest jakiś błąd, czy po prostu już nie mają pomysłu na nowe karty z tego wydarzenia, ale z tego, co mi wiadomo, to po prostu trzy wyróżnione karty to będzie Atlantea, Gestalt oraz Gellert. No i tu wiadomo, że Gestalt jest top 1, jeśli chodzi o te karty wyróżnione. Gellerta widuję, ale dosyć mało. No i Atlanteję też jakoś tam mało się widuje, aczkolwiek może tam przysporzyć nieraz jakichś kłopotów. Oprócz tego oczywiście wiemy dobrze, że tam są też inne karty do wylosowania, typu Forcis. Forcis dla mnie najlepsza prowokacja w grze, bo jest to pierwsze jakby od jej odpalenie to jest 7 klocków, do tego na tym podwójnym przełamaniu ma startową prowokację, więc dla mnie to jest top of the top, jeśli chodzi o karty z prowokacją. No <clears throat> i inne karty, które również możemy sobie wyciągnąć z tego portalu. Nie będę wam tutaj wszystkich pokazywał. Dobrze wiemy, że tutaj też jest warto losować, bo też te karty są dość spoko, dość inne. No ale że nie ma żadnej nowej karty, to wiemy, że te statystyki tych kart troszkę będą stawać od tych kart, które się pojawią jakichś nowych. Następnie mamy <clears throat> Tremors of Underworld, czyli oczywiście sezon czwarty.
No i tu mamy wyróżnioną Ksendę w kostiumie. Nowy będzie kostium do Ksendy, kostium Lepioty i kostium doktora Moreau. No i tu dobrze wiemy, że te karty również nie są jakimiś tam game changerami, chociaż wiem, że sporo osób nawet w topce gra Lepiotami, ponieważ Lepiota to jest taka karta, która wyłącza inną kartę i naprawdę nieważne co, to po prostu ją wyłączy, więc bardzo, bardzo spoko jest Lepiota. No i Ksenda w kostiumie, myślę, że nie mam jej zdjęcia, nie wiem, co będzie jeszcze robiła, ale myślę, że będzie bardzo podobna do tej bez kostiumu, czyli będzie paliła, będzie kradła manę, no i będzie biła, bo tak to robi Ksenda zwykła, więc myślę, że tu będzie dosyć podobnie. No i doktor Moreau oczywiście wiadomo, że oślepiacz, który bije trzech, bez jakiegoś szału, był teraz na wymianie dusz, więc tak to będzie w tym sezonie trzecim. Czwartym, przepraszam bardzo, to sezon czwarty oczywiście. <clears throat> No i również w czwartek zacznie się Covenant Summon, czyli tutaj przyzwania. Mieliśmy w tamtym tygodniu Covenant zadanie, quest, teraz będziemy mieli przyzwania. Już Wam pokazuję, jakie karty będą. Najpierw zacznę od starych kart. Jest jedna nowa karta oczywiście, ale najpierw zacznę od starych kart. Starą kartą, <clears throat> jaka będzie tutaj do wylosowania, jest Vaishali, więc dość solidny lekarz. Ja ostatnio zacząłem dostrzegać jej moc bardzo dużą na drugim ładunku. Otóż to, jak ona pali, tak naprawdę tym piachem, to jest naprawdę bardzo duże i ten minus do ataku również jest duży, więc jeśli nie mamy cleana, to naprawdę, naprawdę, naprawdę to nam może popsuć wiele, wiele szyków. No i Vaishali na pierwszym ładunku oczywiście jako lekarz. No i ten minus do regeneracji many, który jest stakami, jest też naprawdę solidny. No nie leczy on jakoś tam dużo, klinuje na końcu, więc jeśli mamy jakieś na sobie debuffy, gdzie nie możemy uzyskiwać buffów, to niestety, ale nie uzyskamy żadnych buffów, tylko po prostu ona nas z tego sklinzuje, więc tutaj nie będzie jakoś tam bardzo użyteczna. Ale tyle o Vaishali. Następny jest Hurricane i Hurricane to jest fioletowy po prostu średnia karta, która bije trzech. Kiedyś robił furorę w połączeniu z jakąś panterą czy coś, naprawdę, naprawdę to był solidny damage. Gasił światło, można powiedzieć, przeciwnikom. Teraz oczywiście gdzie karty mają po te 3000 życia, już nie robi takiego spustoszenia jak kiedyś. Już nie jest tak groźny jak kiedyś, ale nadal jest to bardzo fajna karta i myślę, że w wielu połączeniach, na przykład z Domicją w kostiumie, może być oczywiście w tym drugim kostiumie, może być naprawdę, naprawdę świetny i naprawdę ten damage może być duży. I myślę, że trójka właśnie Domicja, Aramis na przykład i ten Hurricane mogą też zbić stronę. Kolejna karta, jaka to jest, to jest Hornfel. Tak, dobrze, dobrze czytam, Hornfel.
No to jest karta, która niedawno wyszła i jakiegoś tam szału nie zrobiła. Jest to szybka mana, która bije w trzy karty. Zaznaczoną kartę bije więcej, w te dwie obok bije troszkę mniej. No i to jest karta, która ma taką dziwną mechanikę, bo ona w ataku i w obronie robi co innego. Czyli jeśli idziemy nią w ataku, to ona opóźnia o dwie tury ten takie bicie z tych takich zwykłych plaskaczy, ja to nazywam. Takie zwykłe, co są numerki przy postaciach, no to jest taki po prostu atak jakby z ręki, powiedzmy. To ta karta obniża o dwie tury tym kartom, które trafi oczywiście. Jeśli natomiast ona stoi w obronie i idziemy ją bić, to <clears throat> powoduje to to, że nie możemy bić z klocków, czyli jakby klocki nasze nie zadają damage'u. Oczywiście chodzi o karty, które ta karta trafi. Do tego daje plus 50% ataku sobie i sojusznikom pobliskim, więc nie jest to jakiś tam game changer karta, tym bardziej, że bije nierówno. Nie ma, ten efekt jakiś nie jest taki mega, mega superancki. Wiadomo, że karta jeśli bije w 3 cele, to też może uderzyć w 2 cele równie dobrze, stojąc na przykład w obronie. Więc myślę, że nie jest to jakieś super wow ekstra. No ale to jest taki Hornfel, też będzie do wylosowania po prostu. Kolejna karta to jest Gilach. No i Gilach to jest potężny konstrukt, który bije naprawdę mocno. W połączeniu z jakimś obniżeniem obrony, czy obniżeniem obrony na żywioł od jakiegoś Perseusza, czy od Magniego nawet, od jakiejś błyskotki i tak dalej, może zrobić naprawdę bardzo dużo. Jest to średnia mana. No i z tego konstrukta swojego rdzenia też bije również solidnie. Więc Gilach jak najbardziej do ataku, nawet w obronie może się spisać, do tego później nakłada takie fiendy, które kradną manę, więc on tych efektów też ma dość sporo. I myślę, że również jest warty jak najbardziej zrobienia. Jest to bardzo mocno bijąca niebieska karta. I kolejną kartą to jest Mioini. Tak jest, Mioini, czyli tak zwana babka ninja. Babka ninja, która świetnie, zobaczcie, tutaj jest zdjęcie, nie wiem, czy widzicie wszystko, co ona robi. Natomiast ona robi, na trzech ładunkach robi tak naprawdę to samo, ale zwiększają się jej wartości. Czyli co ona robi, to jest tak, że boostuje zdrowie. Na pierwszym ładunku jest to tylko 367, 300, 370 to nie jest jakoś tam dużo. Na drugim już jest 530, na trzecim to jest 600, więc nie jest to jakieś tam zawrotne, nie są to liczby. Ale ta karta jeszcze daje plus do 33% do regeneracji many. To jest naprawdę dużo. Co prawda to jest tylko na dwie tury, ale to jest naprawdę sporo. I zwiększa defa o 25%, więc to jest również bardzo fajne. No i teraz tak, ta karta działa na pewno świetnie z tymi kartami z Wojny Trzech Królestw, które dostają manę za każdy buff, czyli Changa, Czy teraz Xing, tak, Skorpionica oczywiście, czy Sha Wujing na przykład, nawet z bestią dziewięciogłową będzie działała również świetnie, ponieważ daje aż dwa buffy ta karta. Oprócz tego, że właśnie leczy, to daje ten buff do regeneracji many oraz buff do defa i to jest naprawdę świetne i naprawdę dzięki temu te Sha Wujingi i inne karty ładują się dość szybko, tym bardziej, że jest to ninja, więc ona może odpalać tak naprawdę co kilka klocków, co cztery klocki, jeszcze ma klasę druida, więc jeszcze może szybciej. Po pierwszym odpaleniu wiadomo, że dostanie te 33% many, więc będzie odpalała jeszcze szybciej i naprawdę ładując ją tylko na pierwszy ładunek możemy te karty swoje dużo szybciej odpalać. Oczywiście mówię o tych kartach z wydarzeń Trzech Królestw, ale nie tylko, bo dając regenerację many, ona również przyspieszy nam karty nasze, na przykład szybkie możemy odpalać na 6 klocków i tak dalej, więc naprawdę fajna karta. No i ostatnia karta to jest nowa karta, która będzie wyróżniona, nowy konstrukt. Jest to karta. Dokładnie, karta. Tak się nazywa, nazywa się Carta. Natomiast wierzę, że te C czyta się jak K, czyli po prostu karta. Więc fajna nazwa dla karty, może być karta. No i co to jest? To jest oczywiście konstrukt. Konstrukt, który w swojej pasywce leczy. Jak wiemy, tutaj te konstrukty mogą bić, mogą leczyć, jak na przykład Szal leczy, Nautica leczy, a tutaj karta też będzie leczyła. Jest to fioletowa średnia karta, która leczy wszystkich 32% życia. Może nie jest to jakoś tam dużo, ale zawsze to jest jakieś tam leczenie. Na obecne czasy, gdy będziemy mieli te karty po 3000 życia, to wiemy dobrze, że to będzie około 1000 życia, więc nadal solidne leczenie. Do tego z pasywki również z tego konstrukta z rdzenia będzie leczyła, więc myślę, że to leczenie jako lekarz będzie bardzo, bardzo fajna. Do tego oprócz leczenia będzie zdejmowała ostatni efekt, jaki będzie miał narzucony, oczywiście, który da się sklinować, więc nie będzie czyściła, a będzie po prostu przerzucała nam te efekty na przeciwnika, więc jeśli dostaniemy jakieś efekty, to po prostu będziemy je przerzucali na przeciwnika. Jest to dość fajne jakieś, nie wiem, oślepienie powiedzmy, czy inne tego typu debuffy. Natomiast dobrze wiemy na przykład, że nie będzie działało to na skorpionicę, która nałoży nam tę trutkę, która jest nie do zdispelowania. No i oczywiście co ona robi? To jeszcze za każdy jakby ten efekt, który przyniesie, da manę wszystkim naszym sojusznikom. Więc taki cleaner, leczący cleaner, szkoda, że ostatni tylko efekt to naklinuje, nie wszystkie, jak, znaczy cleanuje, po prostu przenosi, bo wiadomo, że sporo kart nakłada na przykład dwa lub trzy statusy, I nie możemy z tym nic zrobić i tylko jeden tak naprawdę zostaje przetransferowany. Więc taki spoko lekarz, myślę, że bez jakiegoś tam większego szału, aczkolwiek tak jak wspominałem wcześniej, te karty mogą się jeszcze zmienić. Więc oczywiście chodzi mi o ten efekt. Myślę, że będzie leczyła troszkę więcej jak na średnią manę. No i zobaczymy, może dodadzą jej coś jeszcze. Póki co wydaje się po prostu solidnym lekarzem fioletowym, których nie ma dużo, nie ma jakichś tam cleanerów bardzo dużo fioletowych. Kiedyś to było, wiadomo, masa regardów. Teraz raczej nikt nie gra takimi regardami, więc fajne zawsze mieć taką alternatywę sobie zrobioną. Tym bardziej, że mówię, te boostowanie życia z pasywki również jest świetne i często irytujące. To tyle, jeśli chodzi o Covenant Summon. Co ważne, no to tutaj dobrze wiemy, że wiadomo, że już nie będzie tego questa, bo ten quest był wcześniej robiony, więc tu będziemy mieli tylko te losowania, ale będziemy sobie oczywiście mogli farmić na sezonie czwartym. I tak jak wspominałem, to też mamy czwartek, to się wszystko zaczyna. W piątek jest również to samo, więc bez zmian mamy te trzy eventy, które zaczęły się w czwartek i w sobotę również to samo. Oczywiście tu w sobotę jeszcze mamy to, że zaczyna się wojna, która będzie bardzo szybka. Więc bardzo szybka wojna, tak jak wspominałem w poprzednim materiale, turniej jest bardzo szybki i nie mamy żadnych kart wykluczonych, żadnych kolorów wykluczonych, więc będziemy sobie mogli testować, jak to działa, jakie będą defy do bicia i myślę, że później na Very Fast wojnie mogą się te defy troszkę powtarzać, więc może w jakiś sposób sobie będziemy mogli potrenować, poćwiczyć, popatrzeć co i jak, może dopytać kogoś, poprosić o pomoc. Słuchaj, na turnieju trafiłem takiego, takiego, nie wiem, jak go zbić. Możliwe, że na wojnie się trafi też taki typ, czym go zbić najlepiej. Oczywiście, jeśli macie takie pytania, macie kogo zapytać, możecie pytać mnie. Postaram się wam odpowiedzieć na tyle, ile będę potrafił. Swoje zdanie na temat kontry jakiejś tam karty. Więc to będzie sobota, no i później przechodzimy do niedzieli. No i w niedzielę <clears throat> mamy zakończenie tych wszystkich eventów. Wiadomo, że jeszcze całą niedzielę będą trwały, ale to już się te eventy będą powoli kończyły. Do tego oczywiście próby, gdzie dostajemy mnicha oraz kleryka, no i żółtego trenera. No i tak naprawdę tak nam zleci tydzień, więc dość szybko. Turniej też zaczyna się nowy. Nowy turniej znowu pięciogwiazdkowy, więc tyle fajnie, tylko że tym razem będzie bez zielonego. Nie będziemy mogli używać zielonych kart, no i nie będzie tutaj leczenia. No i tak naprawdę nasuwa się to, że jeśli nie ma zielonego, no to wiadomo, że będzie można sobie ustawić niebieskich w drużynie. Ale wydaje mi się, że nie wiem, czy to do końca będzie dobry pomysł, no bo tak naprawdę ustawienie niebieskich co nam da? No wiadomo, że nie będą szli zielonymi na nas, tak? Ale czy teraz ludzie kontrują karty na podstawie kolorów?
Czy bardziej na podstawie umiejętności specjalnych. Wydaje mi się, że to drugie. Nie ma tak, że o, widzimy, że ktoś ma niebieskiego tanka, to idziemy zielonymi trzema kartami, czy tam ktoś gra mono, to idzie mono zielony. No może monoplayerzy tak robią, że jak widzą na przykład niebieskiego tanka, to idą zielonymi i tak dalej. Natomiast wydaje mi się, że no nie wiem, czy tak będzie, nie wiem, czy tak będzie. Zobaczymy. Tym bardziej, że jeśli wystawimy niebieskie, dużo niebieskich, to wiadomo, że ludzie mogą sobie chodzić albo z Mitsuko, albo z Kongiem w kostiumie i mogą odbijać ten niebieski kolor, jeśli to będą karty bijące. Mimo wszystko myślę, że Nautica, która jest solidną kartą niebieską i często się przewija do fakt, nie będzie taka mocna, ponieważ to leczenie jest jej ukrócone. Wiadomo, że będzie dawała nadal manę, nadal może być świetna, ale wydaje mi się, że nie aż tak bardzo. Więc jakoś nie wyczekiwałbym tego, że będą nagle defy niebieskie, ale zobaczymy, zobaczymy. Ten turniej dopiero za tydzień. Teraz skupiamy się na turnieju na Very Fast pięciogwiazdkowym. Zobaczymy, jak to pójdzie. Postaram się oczywiście nagrywać materiały. No i dajcie znać, co myślicie o tym materiale. Mimo wszystko wyszło te 30 minut, starałem się naprawdę szybko. Tak naprawdę mamy poniedziałek bardzo, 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 bardzo fajny i bardzo ważny, gdzie mamy trzy nowe wydarzenia. Oczywiście tak naprawdę z Ligą Bohaterów to są cztery i potem te wydarzenia jakby kończą się w środę, czy tam w czwartek i w czwartek zaczynają się kolejne trzy wydarzenia, które trwają do końca już tygodnia. Więc taki to będzie ten tydzień, bez żadnego szału. Należy tylko zapamiętać, tak jak mówię, poniedziałek, czwartek i tyle. I tyle, a potem już będziemy mieli końcówkę kwietnia, czyli 29 i 30 kwietnia to będzie już końcówka i zaczyna się maj. I zobaczymy, czy będziemy ten kalendarz kontynuować, czy nie. Dużo z tym jest pracy, naprawdę dużo pracy. Chociaż odzew też jest bardzo, bardzo dobry, że to jest fajne. Możecie dać znać, czy kontynuować, czy chcecie takie kalendarze, żeby się pojawiały ten raz w tygodniu, czy może sobie odpuścić to, a może robić na 2 tygodnie, a może cały miesiąc od razu. No nie wiem. Dajcie znać, co myślicie. Tyle ode mnie póki co, widzowie. Trzymajcie się, cześć.